Proszę Państwa, przypadł mi zaszczyt, żeby poopowiadać Państwu o integracji Web Application Firewalla w metodologii DevOps. I ponieważ mam tylko 20 minut, będę omawiał typowe use case'y i typowe scenariusze takowej integracji. Jeżeli Państwo zobaczą, że robią to inaczej, nie oznacza, że robią to źle, ponieważ nie jesteśmy w stanie pokryć w tak krótkim czasie wszystkich tak zwanych corner case'ów. Tytułem wstępu tylko jeden slajd, czym się zajmuje F5 w domenie bezpieczeństwa aplikacyjnego. Chronimy aplikacje przed niepożądanym dostępem, na przykład implementujemy single sign-on, multi-factor authentication, Federation, Authentication Federation, wspieramy SAML, OAuth, kilka innych protokołów. Chronimy też aplikacje na dolnych warstwach, czyli na warstwach na przykład sieci, w szczególności przed DDoS-em. No i najistotniejsze z punktu widzenia tej prezentacji, chronimy aplikacje na poziomie warstwy aplikacyjnej. Jak my to robimy? Jak dostarczamy te usługi? Pozwalamy Państwu zarządzać konfiguracją i platformami, czyli w modelu self-managed. Mamy też model konsumpcji as a service, gdzie Państwo nic nie muszą instalować, ani też uruchamiać, ale po prostu konsumują usługi. I są pewne dziedziny ochrony aplikacyjnej konsumowane w modelu fully managed, czyli nasi inżynierowie zajmują się utrzymaniem logiki. Dzisiaj zajmiemy się tym lewym szarym filarem, czyli samodzielnym utrzymaniem polityk aplikacyjnych na Big IP i Nginx. I jak spojrzymy na bezpieczeństwo aplikacyjne, to je też można podzielić na trzy kolejne kategorie. Zabezpieczenia przed podatnościami na przykład Web Application Servera, bazy danych czy systemu operacyjnego, czy też biblioteki, którą Państwo używają do budowy swojej aplikacji. Targeted Attack, czyli zabezpieczenie przed atakiem targetowanym, wymyślonym specjalnie na aplikację, którą Państwo napisali, wyszukującą podatności w logice aplikacji, którą Państwo stworzyli. I ochrona przed nadużyciami, na przykład przed hoardingiem, przed kradzeniem tożsamości. I dzisiaj skupimy się na pierwszych dwóch kategoriach tutaj, czyli tej fioletowej i niebieskiej, czyli na ochronie przed podatnościami i ochronie przed targetowanymi atakami. Ale zanim przejdziemy do zagadnienia integracji Web Application Firewalla z pipeline CI/CD, czyli czy wplecieniu go w metodologię DevOps, chciałem Państwu przypomnieć, czym się różni Web Application Firewall od IDS-a i IPS-a. I to jest dosyć istotne z punktu widzenia tej prezentacji. Proszę Państwa, Web Application Firewall implementuje pozytywny model bezpieczeństwa i on jest inny od negatywnego modelu bezpieczeństwa i zaraz pokażę ilustrację, aczkolwiek te dwa modele bezpieczeństwa się w Web Applications w WAF-ie przeplatają. Otóż pozytywny model bezpieczeństwa dopuszcza tylko to, co jest znane. WAF skądś wie, że w danej aplikacji może wystąpić na przykład servlet search.php, a w nim inne tam parametry, które są na tej ilustracji, lub też servlet login PHP. I jeżeli przyjdzie request URL z innym serwlet, przepraszam, request HTTP z żądaniem i z odwołaniem do jednego serwleta, to po prostu Web Application Firewall z pozytywnym, szczelnym modelem bezpieczeństwa nie powinien takiego żądania wpuścić na aplikację. Znowuż negatywny model bezpieczeństwa polega na tym, że wiemy, co jest złe. Technicznie mówiąc, mamy zestaw sygnatur, którym skanujemy ruch przychodzący do naszej aplikacji. Jeżeli zauważamy jakąś podatność, to wtedy blokujemy ten request. No i tak jak już wspomniałem, nie da się rozdzielić negatywnego modelu bezpieczeństwa od pozytywnego. Po pierwsze, na przykład, że jakaś sygnatura musi być wyłączona na konkretnym, zdecyduje się na skorzystanie tylko i wyłącznie z negatywnego modelu bezpieczeństwa, to może się okazać, że WAF powinien wyłączyć daną sygnaturę globalnie. I teraz jest pytanie, czy to już jest pozytywny model bezpieczeństwa, bo coś zmienił w swojej polityce, w swoim działaniu, czy nadal tylko i wyłącznie negatywny model bezpieczeństwa. Także tak, nie da się dokładnie rozdzielić negatywnego od pozytywnego modelu bezpieczeństwa i ustawić WAF-a tak, że będzie korzystał tylko wyłącznie z negatywnego w 100% albo pozytywnego. No a drugi taki fakt, który pewnie Państwo wyczuwają, to jest to, że negatywny model bezpieczeństwa jest dużo prostszy i dużo szybszy w implementacji i w utrzymaniu, ale jest mniej granularny, przez co nie będzie w stanie tak precyzyjnie wyłowić i zablokować próby ataków na naszą aplikację. Ok, i w celu poprawy dokładności działania negatywnego modelu bezpieczeństwa, który jest łatwiejszy i szybszy w implementacji, przypatrzmy się naszemu działowi, który się nazywa F5 Labs. F5 Labs to jest taki dział w F5 monitorujący zagrożenia w internecie i dzielący się wiedzą o tych zagrożeniach, na przykład piszący artykuły lub też ostrzeżenia na stronie www.f5.com/labs. Ale tenże F5 Labs publikuje, przepraszam, dystrybuuje też tak zwane Threat Campaign Signatures. I ponieważ nie mam lepszej nazwy po polsku, będę je nazywał, po polsku będę je nazywał sygnatury kontekstowe.
Czym one się różnią od zwykłych sygnatur? One są skupione na konkretnej kampanii ataku. One są bardzo precyzyjne i są w stanie precyzyjnie wyłowić próby ataku, ale z drugiej strony są łatwe do ominięcia. W porównaniu oczywiście z sygnaturami generycznymi po lewej stronie. Przykład takiej sygnatury. Taka sygnatura, która może wyłapać podatność Jakarty wykorzystywaną do zainstalowania procesów kryptominingowych. I to jest rzecz ułatwiająca precyzyjniejsze działanie polityki bezpieczeństwa, kiedy chcemy tą politykę bezpieczeństwa uruchomić w negatywnym modelu bezpieczeństwa, czyli nie chcemy się skupiać na odtworzeniu logiki biznesowej aplikacji i nie chcemy się skupiać na nauczeniu WAF-a tejże aplikacji. Ok. I teraz chciałem Państwu płynnie przejść do tematu metodologii budowy polityki bezpieczeństwa, a ponieważ tak jak sobie powiedzieliśmy, negatywny model bezpieczeństwa jest prosty w implementacji i też nie do końca aż taki bezpieczny, skupmy się na czymś ciekawszym, czyli na pozytywnym modelu bezpieczeństwa, na budowie pozytywnego modelu bezpieczeństwa. I F5 jako WAF jest najczęściej spotykanym w Polsce. Mamy ponad połowę rynku w naszym kraju, grubo ponad połowę, w związku z czym pewnie większość z Państwa jest zaznajomiona z takim podejściem, jak przedstawiamy na tym slajdzie. Jest gdzieś zainstalowany WAF na ścieżce od internetu do naszych aplikacji i administrator na podstawie rekonansu odnośnie tejże aplikacji, na przykład sprawdzenia, czy są na niej przechowywane dane wrażliwe, jaka jest konsekwencja utraty tych danych, czy włamania się na tę aplikację, ustawia poziom nauki polityki bezpieczeństwa. Przychodzą użytkownicy, zazwyczaj z internetu, generują tak zwany niezaufany ruch, który jest brudnym ruchem, dlatego to jest czerwona strzałka, i na takim WAF-ie działa heureza, która odgaduje strukturę tej aplikacji i uczy się, jak wygląda prawidłowy ruch, jednocześnie odrzucając próbę ataku z tego brudnego ruchu i nie ucząc się na podstawie prób ataku. I w tym przykładzie mogła się ta heureza nauczyć, że w tej aplikacji jest serwlet login PHP, a w tym serwlecie są dwa parametry username i password. Jak już się ich nauczy, to po jakimś czasie ustali, jakie są wartości brzegowe tych parametrów i tego serwleta, jakie są długości, znaki i jakie powinny być uzbrojone sygnatury. I to jest takie klasyczne podejście, kiedy w przedsiębiorstwie dział bezpieczeństwa jest dosyć mocno odseparowane od działu aplikacji i nie wymaga one bardzo ścisłej współpracy. Ok, ale pojawiła się metodologia DevOps. W tej metodologii DevOps pojawiły się narzędzia implementujące proces CI/CD, pojawiły się narzędzia trzymające source code, czy zarządzające tym source codem. I F5 wprowadziło metody, czy wprowadziło technologie ułatwiające współpracę pomiędzy działem aplikacji a działem bezpieczeństwa. I wygląda to w następujący sposób. Dział aplikacji podczas procesu wytwarzania aplikacji mógłby już ustalić ileś parametrów polityki, mających na celu dokończenie tworzenia pozytywnej polityki bezpieczeństwa. W tym przykładzie products PHP. I dział bezpieczeństwa, czy inżynier działu bezpieczeństwa po pobraniu takiej polityki w formacie JSON uruchamia na przykład tą politykę w trybie transparentnym i wpuszcza ruch niezaufany do Web Application Firewalla. Wtedy Web Application Firewall zamiast dokonywać automatyczne zmiany na tej polityce bezpieczeństwa, wysyła tak zwane webhooki do narzędzi mających na celu wywołanie automatycznego procesu lub też skomunikowanie się z pozostałymi kolegami w danej firmie, na przykład z działem aplikacji czy z innymi kolegami z działu bezpieczeństwa. Co się wtedy dzieje? W tym przypadku webhook jest odczytany czy przyjęty przez narzędzie CI/CD Jenkins i te narzędzie CI/CD pyta się Web Application Firewalla, co zauważyłeś, z czego się nauczyłeś. Ja to bardzo upraszczam, mówię tak dosyć kolokwialnie. I ten Web Application Firewall zwraca taką informację do narzędzia CI/CD, czy w tym przykładzie Jenkins. Nauczyłem się, że pod tym serwletem products PHP znowu widzę username i password. Może nie najlepszy przykład, bo powinno być ID produktu czy nazwa produktu. No i narzędzia CI/CD, czyli narzędzia używane do procesu DevOpsowego, mogą zapisać propozycję nowej wersji polityki bezpieczeństwa pod nową wersją, na przykład do GitLaba. I ta propozycja nowej polityki bezpieczeństwa wywoła prośbę o walidację zmiany polityki bezpieczeństwa do działu bezpieczeństwa, do ludzi, jako białka, że się tak wyrażę, ludzkiego. Jeżeli ta polityka zostanie zwalidowana i zostanie zaakceptowana przez łańcuch ludzi, którzy powinni to zaakceptować, to w ten sposób automatyczny nowa wersja polityki jest deployowana na WAF-ie i działa.
I o tym mówiliśmy z kolegą, z Kamilem Stachowiczem podczas naszego webinarium i Kamil zaimplementował przykładowy proces CI/CD na GitHub Actions i umieścił ten przykład na GitHubie, a cały webinar jest dostępny pod tym linkiem. Ale idźmy dalej. Czyli co my mamy? Mamy narzędzia DevOpsowe, czyli implementujące proces CI/CD. Dodajmy sobie SIEM-a bez żadnej ikonki, ponieważ mamy partnerów konkurujących ze sobą, że F5 ma partnerów, także nie chciałem już zostawiać żadnej ikonki, ale wiemy, o co chodzi. Jest to narzędzie do kolekcji eventów związanych zazwyczaj z bezpieczeństwem i rozebraliśmy sobie tego F5 WAF-a na kilka komponentów. Otóż mamy TMOS, Traffic Management Operating System, czyli taki komponent, który współpracuje na przykład ze specjalizowanym hardwarem celem przetwarzania ruchu i rozbierania requestów HTTP na obiekty w pamięci i na nim leży kawałek software'u umownie, w sensie logicznie leży, bo to jest wszystko w tych samych binarkach, który nazywa się Advanced WAF, kiedyś to się nazywało ASM, czyli Application Security Manager, i wewnętrznie na tym samym urządzeniu ten Advanced WAF generuje zdarzenia, które są kolekcjonowane, proszę Państwa, przez Policy Buildera. I ten Policy Builder na podstawie skolekcjonowanych zdarzeń zmienia automatyczne polityki bezpieczeństwa. Ale jak Państwo pewnie zauważyli, a jeszcze oczywiście dodatkowo są incydenty i logi generowane do tego SIEM-a czy do Jenkinsa i na tej podstawie może być zmieniana bazowa polityka. Ale jak Państwo zauważyli, zapewne F5 kupiła Nginxa i ten Nginx ma tą sympatyczną cechę, że jest na tyle lekki, że może być posadowiony na środowiskach kontenerowych, czyli może być wewnątrz kontenera. Ale konsekwencją bycia tak zwanym podem, czy bycia kontenerem jest to, że trzeba być niezmiennym, że się tak wyrażę, czyli nie ma dobrego słowa po polsku, chodzi o to, że jeżeli coś jest w kontenerze, nie może permanentnie przechowywać swojego stanu i trzeba się spodziewać, że może być usunięte czy zabite i nowa instancja tego kontenera może powstać i stan z poprzedniego kontenera będzie musiał być skądś pobrany. Czyli po lewej stronie ten policy builder ma w sobie zapisany stan nauki polityki bezpieczeństwa. Tego nie można zaimplementować w środowisku kontenerowym, dlaczego F5 nie jest deployowane jako kontener.
Ok, no i doszliśmy do wniosku w F5, że możemy przecież przeportować naszego WAF-a na Nginxa, czy przeportować korowe funkcjonalności tego WAF-a na lekkiego, szybko odpalanego Nginxa, który działa w kontenerach. Ale zaraz, zaraz, jeżeli my nie mamy możliwości przechowywania stanu nauki i polityki bezpieczeństwa, to musimy sobie z tym jakoś poradzić. Ale jako że przeportowaliśmy WAF-a na coś, co się nazywa Nginx App Protect, to przecież możemy wysyłać logi i zdarzenia i incydenty bezpieczeństwa do SIEM-a, czyli na zewnątrz, do narzędzi DevOpsowych. I te narzędzia, współpracując ze sobą, mogą wspomagać administratora w adaptacji polityki WAF-owej. I w ten sposób proces budowy bezpieczeństwa nie jest zamknięty w ramach jednego narzędzia, jakim było po lewej stronie, czy jest F5 Advanced WAF, tylko jest rozproszony pomiędzy Nginx App Protect i narzędzia DevOpsowe. Proszę Państwa, kluczem, żeby to wszystko działało, jest definicja polityki bezpieczeństwa. I taka definicja polityki bezpieczeństwa jest przechowywana w source code repository, ona jest wersjonowana, jest pobierana i deployowana na na przykład Advanced WAF-a, czy też Nginx App Protecta, jest opisana w formie JSON-a. Tu jest taki fragment JSON-a w lewym dolnym rogu i powinna być przetwarzana wraz z logiką aplikacji, żeby mieć spójny obraz polityki bezpieczeństwa i spójny obraz logiki aplikacji. Ok, tworzenie podstawowej negatywnej polityki bezpieczeństwa jest stosunkowo proste. To jest przykład polityki, który ma nazwę, odwołuje się do jakiegoś template'u, ma stronę kodową i może być ustawiona w trybie blokowania lub też w trybie transparentnym. Tryb transparentny pozwala nam sprawdzić, czy ta polityka bezpieczeństwa nie blokuje zbyt dużo. Ale może się okazać, że na przykład jedna z sygnatur tworzy false positive, w związku z czym możemy w prosty sposób dodać modyfikację, wyłączyć jakąś sygnaturę o zadanym numerze. I te modyfikacje są o tyle sympatyczne, że pozwalają nam sprawdzać, czy trzymać zmiany tymczasowe i sprawdzać, czy te zmiany są dobre i szybko się z nich wycofywać, ponieważ modyfikacje są wyodrębnioną sekcją w polityce bezpieczeństwa. Ale też polityka bezpieczeństwa opisana w JSONie pozwala nam na tworzenie pozytywnej polityki bezpieczeństwa. W tym przykładzie uzbrajamy sobie wiolacje związane z URL-em, czyli ze ścieżką, i dodajemy konkretny URL wildcardowy zaczynający się na slash meta i wyłączamy, czy też włączamy metacharaktery, które występują w tejże ścieżce.
Przykład dla parametrów mogą Państwo przestudiować na stronie docs.nginx.com. Ok, i teraz jest dosyć istotny slajd pokazujący różnice w miejscach deploymentu Nginxa i F5. Otóż Nginx App Protect może być zdeployowany, czyli umieszczony jako software load balancer z przodu farmy kontenerów, czyli z przodu klastra kontenerowego. Może być umieszczony jako na przykład API Gateway, o tym niestety nie mówiliśmy, gdyż zabrakło nam czasu. Może być ingress controllerem przed kontenerami i może być wewnątrz kontenerów, czyli sam Nginx App Protect przez to, że nie przechowuje stanu nauki, może być dystrybuowany jako kontener. F5, czyli klasyczne rozwiązanie F5, może być hardwarem lub softwarem z przodu kontenerów, a wtedy kontenery przekazują, przepraszam, może być ingress controllerem i wtedy ingress controller steruje ustawieniami F5, ale przetwarzanie ruchu nie jest robione w klastrze kontenerowej i może być też API Gatewayem. Czyli zyskujemy dzięki temu, że sportowaliśmy WAF-a na Nginxa dwa dodatkowe miejsca deploymentu. Dlaczego Nginx App Protect versus Mod Security? Przede wszystkim wyższa wydajność. Wydajność tu jest przedstawiona najlepiej na środkowym grafie, gdzie mamy pokazane ilość requestów per second bez żadnej ochrony na Nginxie, z Nginx App Protectem i z Mod Security. Po prawej stronie mamy porównanie opóźnień bez żadnej, na czerwono, bez żadnej ochrony, z ochroną Nginx App Protect i z Mod Security. I widzimy, że jest tutaj stanowczy uzysk. Czyli podsumowując, Nginx App Protect jest stworzony do tego, żeby implementować aplikacje bezpieczeństwa wewnątrz procesu DevOpsowego, wewnątrz CI/CD pipeline'u. Wspiera nowoczesne aplikacje, czyli aplikacje tworzone od razu na kontenery bardzo dobrze i znacznie poprawia wydajność aplikacji w porównaniu z Mod Security. Bez problemu integruje się z Nginxem. Państwo mogą sprawdzić na docs.nginx.com, jak to się robi. To jest po prostu danie kilku linijek do konfiguracji. Jest lekki i dużo szybszy niż odpowiedniki na HAProxy czy Nginxa.
No i dwa najistotniejsze punkty. Przede wszystkim implementuje komercyjne rozwiązanie F5, czy jest to przeportowany Web Application Firewall, owszem, nie w pełni, ale na pewno znajdzie swoje miejsce. Spełnia wymagania regulacyjne, jeśli chodzi o posiadania WAF-a. I jeszcze jedna fajna cecha, polityka stworzona na Nginx App Protect jest portowalna w stronę F5, jeżeli zaistnieje taka potrzeba. Jeżeli okaże się, że Państwo muszą na przykład użyć bot protection albo śledzenia wyciekania sesji, albo skalować się na VIPRIONie, czyli rozwiązaniu hardware'owym, to mogą Państwo wziąć tą politykę bezpieczeństwa stworzoną w procesie CI/CD i przeportować na fizyczne urządzenie F5 i rozszerzyć jej funkcjonalność i lub pojemność. I chciałem podziękować Państwu za uwagę i zachęcić do zadawania pytań.